Halo, zastałem Cassiopeję? Okej, Cassiopeia. <clears throat> Czy wiesz, Cassiopeio, jak ciebie mi brak? Czy czujesz to, co ja, gdy jestem sam? Jestem wkurwiony, bo na topie śmieć, który nawet nie napisze S S. Nie ma takich prostych słów, co oddadzą to, co boli mnie. Przeczucie mam, że jednak spyta ktoś, czy ten trollpik się nie skończy źle. To tylko zazdrość żeracie, że Cassiopeia kurwa wybrała mnie. Raz jestem doktor Mundo, raz pani Kyle. Aktualizacja bola trwa, nie zatrzymam jej, oko w oko stań. Co za haks, ten play zabolał cię. Za późno już poszło z pleców, e. Nawet jak sfleszujesz, to dojebie cię. A wszystko to, bo Cassio kocham i nie wiem, jak bez bola mógłbym grać. Choć pokażę ci, czym moja spacja jest, jak z pleców ci wyjebie, e. Zdarza mi się grać na bolu, wiesz jak jest. Dziwne place'y mi wychodzą trochę zbyt O P. Wyślesz list do Disa, żegnaj więc. Będę się tłumaczyć, że kolega grał co nie. Ochoty nie mam bez bola grać, a na premium nie stać mnie. Przechodzi nas oboje zimny dreszcz, czy Distream nie zbanuje mnie. A wszystko to, bo Cassio kocham i nie wiem, jak bez bola mógłbym grać. Choć pokażę ci, czym moja spacja jest, jak wyjebie ci z pleców, e. Wszystko to, bo Cassio kocham i nie wiem, jak bez bola mógłbym grać. Choć pokażę ci, czym moja spacja jest, jak wyjebie ci z pleców, e. Dam, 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 Cassiopeia, Cassiopeia, Cassiopeia. Kliknę sobie spację i rozpierdolę wszystkich. Jestem najlepszy, odpaliłem już bola, oko w oko stań. Co za haks, ten play zabolał cię.
Za późno już poszło z pleców E. Nawet jak sleszujesz, to dojebiecie. A wszystko to, bo Cassio kocham i nie wiem, jak bez bola mógłbym grać. Choć pokażę ci, czym moja spacja jest, jak wyjebie ci z pleców E. A wszystko to, bo Cassio kocham i nie wiem, jak bez bola mógłbym grać. Choć pokażę ci, czym moja spacja jest, jak wyjebie ci z pleców E. Pokażę ci, czym moja spacja jest, jak wyjebie ci z pleców E. Ha! Dobra, idziemy na barona.